I've been talking to Santa, and he told me everything that you want this year. I went shopping and planning ribbons and candles. I got it all right here. Mistletoe and champagne, I'll pour it on Christmas morning. Everything on your
Hej wszystkim, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. Tak jak widzieliście, dzisiaj już sobie zrobiłam całą swoją pielęgnację i jest to związane z tym, że postanowiłam już teraz zacząć swój proces glow upu. Nie chce mi się czekać do 1 stycznia, bo to jednak jeszcze 2 tygodnie, więc jeśli zacznę teraz, to prawdopodobnie za te 2 tygodnie będę już może w trochę innym miejscu. I wiadomo, że to nie będą takie ogromne zmiany, bo to jest zbyt krótki czas, ale no zawsze lepiej coś robić przez te 2 tygodnie niż nic nie robić, po prostu czekać. Więc uznałam właśnie, że sobie zrobię cały plan, który zaraz będziecie obserwować i widzieć, mojej przemiany, dlatego że chcę robić takie rzeczy, które już robię od jakiegoś czasu, na przykład właśnie pielęgnacja włosów, skóry, nadal robić treningi, ale też na przykład dietę, którą i tak miałam dobrą, chcę trochę ulepszyć i bardzo chcę się skupić na takiej przemianie mentalnej, dlatego że uważam, że i tak już sporą drogę przeszłam przez ostatni ponad miesiąc, ale no jednak jest jeszcze dużo do zrobienia, bo myślę, że zawsze jest coś, co można poprawić, a u mnie trochę tych rzeczy jest. I jest to wszystko, cały ten mój plan związany z tym, że ostatnio w moim życiu bardzo dużo się pozmieniało, jeśli chodzi o relacje z innymi ludźmi i dzisiaj rano się obudziłam z taką myślą, że ja muszę coś zmienić. W sensie muszę się skupić na sobie i muszę mieć dużo różnych postanowień, żebym mogła na tym się skupić i właśnie na tym to mieć w głowie, a nie jakichś ludzi, którzy gdzieś tam sprawiają, że czuję się gorzej. A ostatnio jednak dosyć sporo takich momentów było. I tak, i taką mam radę dla Was, że nie dawajcie wracać do życia waszego, waszym byłym, jeśli wcześniej Wam zrobili krzywdę, bo zrobią ją znowu. I oczywiście, wiecie, taka jest rada i zazwyczaj tak się dzieje. Natomiast ja też jestem z tych osób, które zawsze gdzieś tam starają się dać drugą szansę, bo wiem, że jeśli ja bym coś schrzaniła w jakiejś znajomości i chciałabym drugą szansę, no to wiem, że robiłabym wszystko, żeby wykorzystać ją w 100%, ale jednak nie wszyscy tak robią, więc nie wiem trochę, jak przyszłościowo na to patrzeć, bo z jednej strony właśnie mając w głowie moje doświadczenia, te na przykład z teraz, to już nie chciałabym dawać drugiej szansy, ale z drugiej strony Właśnie ludzie są różni i może komuś jak się da, to ktoś to wykorzysta i będzie super, ale szkoda gadać i czekajcie. Dzięki. Potężny kich, jak zawsze na moim vlogu. I no, muszę sobie teraz zrobić właśnie plan całej mojej przemiany i właśnie tak chcę się skupić na mentalnych rzeczach, na właśnie ciele, czyli skóra, włosy i tak dalej, na zdrowiu i na nauce, wiecie, co powinnam robić, żeby jeszcze moja nauka i tak dalej, moja praca, zaangażowanie jeszcze się tam bardziej poprawiły. Także trzymajcie kciuki i mam nadzieję, że będziecie chcieli uczestniczyć w tym wszystkim i towarzyszyć mi w tej całej drodze, bo myślę, że nie będzie prosto, dlatego że chcę trochę wyleczyć swoje traumy, a to jest zawsze, może traumy to jest za duże słowo, ale wiecie, jakieś takie nieprzepracowane rzeczy, które gdzieś tam mnie w czasie mojego życia zmieniły jako człowieka, a to nigdy nie jest proste i to bardzo boli.
List. It's waiting if you go looking for it. I know you'll adore it. Your favorite
Już sobie zrobiłam swój cały planer i powiem Wam mniej więcej, co tutaj jest. Podzieliłam to zgodnie z inspiracjami na Pinterestie na umysł, na ciało, zdrowie i naukę, pracę. Więc jeśli chodzi o umysł, to chcę zaczynać dzień maksymalnie o 7 i to dlatego, że normalnie zaczynałabym wcześniej, gdybym miała zajęcia, ale końcówkę grudnia i styczeń mam taką wolniejszą już, bez zajęć, więc na luzie mogłabym wstawać sobie o 10, ale właśnie chcę wcześniej. Używać mniej telefonu, wiadomo, wydaje mi się, że większość ma <laughs> takie postanowienia i chcę go używać głównie do pracy, czyli do montowania filmów, do takich rzeczy, żeby rozwijać właśnie swoje kanały, wzmocnienie pewności siebie, manifestowanie. Ja bardzo wierzę, że coś takiego działa i kilka razy zdarzyło mi się już coś zmanifestować, ale tak przypadkowo, że o czymś pomyślałam i coś rzeczywiście się później stało, a ja teraz rzeczywiście chcę tak świadomie do tego podejść i zobaczyć, czy będzie to działać, mam nadzieję. Unikać niewłaściwych ludzi. No i tutaj właśnie przechodzimy do tematu, który zmotywował mnie do całej mojej przemiany. Nie chcę tutaj też za bardzo wchodzić w szczegóły, jedyne co mogę powiedzieć, to zastanówcie się, jak będziecie mieć szansę, żeby dać drugą szansę swoim byłym. I tak, nie mówię nie róbcie tego, ale zastanówcie się i myślcie, czy ktoś Was kiedyś bardzo zranił, czy nie, i czy widać po nim po jakimś czasie, jak wróci już, że rzeczywiście przychodzi z dobrymi intencjami i z taką widoczną zmianą u siebie, bo jeśli nie, to bye i nie ma rozmowy.
I też patrzcie na to, czy nie ma takiej sytuacji, że wy dajecie od siebie bardzo dużo, a ktoś tylko od Was wszystkiego wymaga, ale sam nie jest w stanie dać nic. I nie chodzi mi tutaj o rzeczy materialne, ale wymaga od Was konkretnych zachowań, a w momencie, kiedy Wy chcielibyście zacząć coś wymagać od kogoś, to automatycznie jest źle. Tylko tyle Wam powiem. Dalej mamy zacząć medytować. Chciałabym spróbować, kiedyś już starałam się zacząć i rzeczywiście kilka razy potrafiłam się skupić tylko na tym, co słyszałam w trakcie, w sensie, nie wiem, włączałam jakiś filmik i rzeczywiście ktoś tam mówił i skupiałam się tylko na tym, ale bardzo często mam, w sumie prawie cały czas, bardzo dużo rzeczy do zrobienia i przez to nie mogę się skupić na tym, żeby wyłączyć myślenie o takich rzeczach dookoła, ale zobaczymy. Chcę dalej zapisywać swoje emocje, bo już to robię i bardzo mi to ułatwia życie. Ostatnio, jak miałam taki bardzo ciężki właśnie, jeśli chodzi o relacje, dzień, to nie spałam do 3:00, miałam taki kocioł w głowie, że mówię, nie, ja już nie wytrzymam, ja chyba w ogóle nie pójdę spać, bo jak? I wzięłam, odpaliłam notatnik w telefonie i zaczęłam pisać. I nagle się uspokoiłam, było o wiele lepiej, rzeczywiście zasnęłam i rano jak zobaczyłam to wszystko i przeczytałam, to miałam takie, Boże, ile tam jest tekstu, naprawdę. Pisząc to nie czułam, że wiecie, że aż tak się we mnie tam wszystko nasiliło i jest tak źle, a rano widziałam, ile ja rzeczy wylałam z siebie i to rzeczywiście mi pomaga. I chcę się spotkać więcej ze znajomymi, jeśli będzie wolny czas, bo często mam takie myślenie, że ktoś mi coś zaproponuje, jakieś spontaniczne wyjście, a ja mam takie, kurde, nie zdążę się pomalować, nie, to ja nie wyjdę. Chociaż niepomalowana normalnie chodzę na zajęcia czy gdzieś, ale nie wiem, są takie głupie myśli, nie uważam, że jest to logiczne, ale rzeczywiście takie coś występuje i chcę wykorzystywać szansę, czyli właśnie na przykład jak ktoś mi da jakąś propozycję, to żebym ja częściej mówiła tak, a nie wyszukiwała jakichś wymówek, co może być powodem do tego, żebym czegoś nie zrobiła. I tak. To jest... Tutaj miałam największą wenę, jeśli chodzi o wymyślanie rzeczy. Potem jeśli chodzi o ciało, no to głównie tutaj dotyczy to wszystko treningów i to będzie po prostu kontynuacja tego, co już robię. Sorry. Kroki. Zobaczymy, jak to mi będzie szło, bo nie wiem, czy ucząc się do sesji nie będę miała tak mało czasu patrzeć, czy cały czas nagrywa, żebym nie pitoliła tutaj, a się okaże, że się wszystko wyłączyło. 10 tysięcy kroków zależy. Jeśli będę robiła trening, to możliwe, że mi to wyjdzie, bo w trakcie treningu robię około 5 tysięcy, ale No nie wiem, zależy właśnie, czy będę miała dużo nauki, bo jak tak, no to nie będę sobie nakładała presji, że okej, na pewno dzisiaj te kroki muszę zrobić, ale jeśli będzie taki czas, to właśnie wolę poświęcić go na spacer, a nie na na przykład telefon. Jeśli chodzi o zdrowie, to minimum 2 litry wody dziennie, to już są takie też basicowe rzeczy. I teraz, po powiększaniu ust, rzeczywiście jestem turbo zmotywowana do picia wody, bo z tego, co czytałam, nie wiem, czy to jest prawda, bo często się okazuje, że coś, co jest w necie, to jest jakimś totalnym mitem, ale im więcej wody się pije, tym ten kwas dłużej się utrzymuje, co teoretycznie jest logiczne. Więc teraz rzeczywiście skupiam się i wyliczam sobie szklanki, ile piję, bo wcześniej wydawało mi się, że piłam dużo, ale chyba jednak nie. Spać minimum 8 godzin, no to mi się raczej uda, bo chodzę spać przed 23, chyba że ktoś mnie denerwuje, to nie. <laughs> Ale zazwyczaj udaje mi się to. Ashwagandha to też jest kontynuacja. Czy ona rzeczywiście mnie jakoś uspokaja? Na początku jak zaczęłam ją brać, to pamiętam, że mówiłam, że tak. Teraz to już za bardzo nie pamiętam, jak to było bez niej, więc ciężko jest mi powiedzieć. Nadal się stresuję, to nie jest tak, że mi się totalnie wszystko wyciszyło, ale może stresowałabym się bardziej. Natomiast dużą różnicę zauważam, jeśli chodzi o mój trądzik, bo wcześniej miałam, nie wiem, czy znajdę zdjęcia, jak znajdę, to Wam tutaj pokażę. Miałam bardzo, może nie bardzo duży, ale o wiele większy no, niż teraz. Teraz to mam jakieś ewentualnie pojedyncze pryszcze, które mi wyskoczą po zjedzeniu czekolady, chipsów, czy nie wiem, przed okresem, co jest normalne. Ale rzeczywiście miałam takie, no nasilone to wszystko. I teraz nie mam na sobie makijażu, także jak znajdę foty, to tak jak mówię Wam pokażę. Jest też ograniczyć cukier, słodziki, no to tak cukru to nie używam. Natomiast jak jest w jakichś tam produktach, wiadomo, no to zjem. I jeść więcej warzyw i owoców. Tutaj chodzi o to, że i tak się staram, bo wiecie, że się zdrowo odżywiam, ale też jem bardzo dużo takich przetworzonych produktów, jakichś puddingów, proteinowych batonów, z czego nie zamierzam oczywiście rezygnować, bo po prostu je lubię, ale nie chcę, żeby większość moich kalorii w ciągu dnia to właśnie były takie rzeczy, tylko właśnie warzywa, owoce, jakieś tam jogurty i tak dalej, i tak dalej. No jeśli chodzi o pracę i naukę, tutaj nie miałam frajdy z wymyślania <laughs> jakichś postanowień, no minimum 2 godziny dziennie nauki, wiadomo. Teraz zacznie się sesja tam w lutym, więc w styczniu nauka to nie będą na pewno 2 godziny, tylko pewnie 10. Ale to tak, wiecie, nauczyć się organizacji czasu myślę, że mi się przyda, to często mi się ta organizacja burzy właśnie przez telefon, bo wezmę na chwilę i w końcu nie trzymam go 5 minut, tylko 50, <laughs> więc mam nadzieję, że mi się uda. Chociaż zamierzam stosować takie same Metody jak zawsze przy nauce, czyli dać sobie plan na cały miesiąc i wypisywać poszczególnie w każdym dniu, co będę robić i rzeczywiście się tego trzymam. I nawet jeśli, załóżmy, w poniedziałek nie uda mi się zrobić jednej rzeczy, to wiem, że we wtorek muszę właśnie od niej zacząć i po prostu tamte rzeczy inne się trochę poprzesuwają, ale jestem mniej więcej na bieżąco ze wszystkim. I wtedy nie mam takiego stresu z tyłu głowy, że o kurde, czy ja się wyrobię, w jakim tempie ja powinnam coś robić, tylko rzeczywiście wtedy jakoś rozsądnie sobie dzielę materiał, a nie, że w stresie, nie wiem, podejmuję decyzję, że nagle 5 działów z każdego <laughs> przedmiotu na dzień robię i koniec końców bym nie zrobiła nic. I no tutaj mam wstawiać filmy jeden w tygodniu i TikToka dziennie i to są już, wiecie, takie właśnie mające na celu rozwój mojej kariery, <laughs> z której aktualnie jeszcze nic nie mam, oprócz tego, że po prostu jestem szczęśliwa, bo lubię to robić i tyle. Także, jeśli ktoś z Was chce, żebym Wam wysłała w PDF-ie, chociaż może nie w PDF-ie, mogę Wam po prostu wymazać te cele i wysłać komuś po prostu taki pusty PDF, żebyście sobie sami tam wypisali rzeczy, które chcecie zrobić. Jeśli chcecie, to napiszcie do mnie na Instagramie, to Wam wyślę. I tyle. Mega mi się to podoba i czuję się bardzo, bardzo zmotywowana. I mam nadzieję, że za miesiąc ponad będę z siebie dumna, że rzeczywiście nad czymś się skupiłam i będę widziała takie różnice w sobie. Także trzymajcie za mnie kciuki i tak jak mówię, jak chcecie, żebym Wam wysłała taki, to piszcie.
You can find me under the tree. I'll be waiting on Christmas Eve. Baby, unwrap me, unwrap me.
Właśnie czekam sobie w poczekalni na angielski, bo dzisiaj jest zdalnie i nie wiem, <laughs> kiedy ktoś mnie wpuści, ale mam nadzieję, że w którymś momencie. I dobrze, że jest zdalnie, bo jest do za 15 dziesiąta, na 10 mam paznokcie. No jakby był stacjonarny, to po prostu bym na niego nie poszła, bo jednak no, mam jeszcze nieobecność, a paznokcie przed świętami chcę sobie zrobić. Paznokcie na 10, ale na szczęście mam tutaj obok, więc zdążę. Wstałam dzisiaj po 6. Wydaje mi się, że pada i to tak potężnie. Ale wstałam po 6, obudziła mnie mama, bo musiałam umyć właśnie sobie włosy, ogarnąć, dlatego że jak wrócę z paznokci, to będę miała mało czasu i będę się szykować na Wigilię, taką grupową ze studiów. Także mega fajnie. Jeszcze nie wiem, co zakładam. Muszę pamiętać tylko, żeby wziąć prezent. Już mnie wpuścili na zajęcia.
Okay, let's check the list.
List. To ja będę na końcu.
Mateusz.
Dobra, angielski się skończył 5 minut wcześniej, jest za 10, więc ja muszę za 2 minuty wychodzić z domu. Pokażę Wam, co kupiłam koleżance z grupy, bo wylosowałam Zuzię, także na Z. I się akurat cieszę, bo my się lubimy, więc nie miałam takiego Załamania, że Boże, co ja kupię, a też ustaliliśmy, że kupujemy sobie na pierwszą <laughs> literę imienia i mój prezent jest trochę naciągany, ale wydaje mi się, że każdy to zrozumie, dlatego że ona kocha żaby. No więc żaba to jest prawie na Z, więc zaba powiedzmy <laughs> niech będzie, ale tak, na Z to kupiłam jej zdrapkę. To są zabowe kolczyki <laughs> i są takie cute i czy to nie wygląda pięknie? Wygląda. Więc mam nadzieję, że jej się spodoba i myślę, że tak, bo przecież to ma takie słodkie oczy i te mięśnie. Wow. I to tyle ciekawe, co ja dostanę na J i <laughs> już mam wizję tego, że dostaję jakieś jajka albo coś w tym stylu. Ale okej, niech będzie.
Właśnie idę na paznokcie. Na razie wyglądają tak, chociaż już się przyzwyczaiłam do tego, że ich nie mam, więc teraz się będę musiała przyzwyczajać do tego, że będą znowu długie. Wyglądam jak naczelny tampon, ale serio, tak pada. Jest zimno, dosłownie obrzydliwie. I wyskoczył mi pryszcz. Normalnie zabiję się, bo się okazało, że to nie dzisiaj. Więc dzięki Bogu, że mam blisko, bo jakbym jechała teraz gdzieś 2 godziny, to bym się zajebała. No sorry, nie wiem, czy powinnam tu przeklinać. Pewnie nie. Ale dobra, no jak już wyszłam z domu, w sumie mogłam nie wstawać tak wcześnie, tylko zrobić sobie angielski, potem się szykować. No ale już nieważne. Muszę wziąć kilka oddechów i tyle. Pójdę sobie po paczkę, bo mi przyszła, dlatego że zamówiłam sobie rzeczy w Sinsayu. Nieważne, wszystko jest okej. I tak jak wam nie dokończyłam mówić, wyskoczył mi pryszcz akurat teraz, jak nagle wychodzę, a jak cały miesiąc siedziałam w domu, to miałam idealną buzię i cieszyłam się, że o Jezu, już nic nie mam na tej twarzy. Także uważajcie, z czego się cieszycie, bo potem wychodzi jak wychodzi. O Boże, jakie to wszystko jest ciężkie. Mojej mamie się chrzani. <laughs> I tyle, bo ona mnie zapisywała, ale dobra, nieważne. Jest okej. Odebrałam paczkę, odstawiłam ją do domu i wyszłam do sklepu, bo potrzebowałam masło i jakieś ozdoby na pierniki, bo dzisiaj zamierzam je zrobić, ale chyba raczej dzisiaj tylko same ciastka, jutro je będę ozdabiać, jak sobie wystygną. Nie było żadnych pisaków, więc kupiłam lukier jakiś gotowy, nigdy takiego nie brałam, więc nie wiem, czy on jest spoko, czy nie. I jakąś tam posypkę księżniczkową, <laughs> różowo-fioletową. Już chyba miałam taką w tamtym roku, czy 2 lata temu.
Także będziemy robić pierniki.
Wiem, że teraz wyglądam, jakbym wyszła z pralki, ale pokazuję Wam, jaką sobie kupiłam kurtkę w Sinsay'u właśnie. I wydaje mi się, że wygląda ok, jest ładna. Już mi jest w niej gorąco tutaj. I dobrze, że wzięłam S-kę, dlatego że na początku w koszyku miałam M-kę, ale zobaczyłam, że modelka ma S i mówię, dobra, no spróbuję, bo była podobnego do mnie wzrostu. I dobrze, bo tak to M-ka to by była turbo duża, a bałam się, że S-ka będzie taka, że żadnej bluzy pod spód ani nic, ale no jest ciepła. I chyba nie była droga, zaraz wam powiem ile. Nie powiem wam. Napiszę gdzieś tutaj, bo tu nie ma. I zamówiłam to w niedzielę, a przyszło mi wczoraj, czyli we wtorek. Więc mega, mega szybko. Miało przyjść między dzisiaj a piątkiem. I zaraz wam pokażę jeszcze resztę, bo tam sobie kupiłam jeszcze inne rzeczy. Kupiłam też taką czapkę, to jeszcze ma te metki. I też wydaje mi się, że wygląda ok. No do tej kurtki. O, myślę, że spoko, bo akurat ma taki podobny kolor do tego futerka. <laughs> W połowie, a właściwie pod koniec grudnia jestem gotowa na zimę. <laughs> Co wy na to? I jeszcze rękawiczki. I one kosztowały te dwie pary 8 albo 9 zł, już nie pamiętam. Też wam napiszę. No i akurat te też spoko. I jeszcze jedna rzecz, ale aktualnie sposób, w jaki się prezentuje, nie do końca pozwoli chyba na to, żeby ta rzecz oddała swój wygląd taki, jaki powinien być. Wpinałam to na szybko, więc nie wiem, jak to wygląda, ale kupiłam sobie taką kokardkę, która teraz jest mega modna. Zaraz zobaczę, bo ja no nie widzę, jak to wygląda. Ale może sobie dzisiaj na Wigilię ją założę. Zobaczymy. Ale mega chciałam i też była jakaś tania, więc nawet nie szkoda pieniędzy. Ale ciekawe, czy mi nie spadnie. No zobaczymy. A nie, trzyma się. No dobra. Więc chyba jest ok. Kupiłam te wszystkie rzeczy i tyle. Chociaż jeszcze jutro chyba pójdę sobie do manufaktury, może do Bershki, gdzieś tam. Najpierw zacznę od takich tańszych sklepów. I jak tam nic nie kupię, to potem pójdę do Bershki albo do jakiegoś takiego, bo uważam, że fajnie byłoby sobie coś jeszcze kupić, bo nie mam. Mam dużo rzeczy, ale zamierzam też sprzedać na Vinted, także możecie wbijać, dam wam link w opisie, może komuś się coś spodoba. No ale ta kokardka
Chyba git. Już zapakowałam prezent i nie musiałam nawet kupować żadnej torebki, dlatego że zawsze zostawiam każdą, jak ja dostanę jakiś prezent, więc później właśnie nie muszę kupować, tylko mogę spakować w taką, którą już mam. Także ekologicznie i nie zapomnę go, ja nie wiem, gdzieś muszę to położyć na środku, na widoku. I jeszcze jeśli chodzi o prezenty, to już dostałam od babci świeczkę i to jest na pewno część prezentu, bo na pewno da mi jakieś pieniądze, no, zawsze. Więc nie oczekiwałabym tego, ale wiecie jak jest. Babcia to zawsze jak po kryjomu coś tam, chociaż tutaj święta, więc to na pewno nie po kryjomu. I dostałam już świeczkę, dlatego że jedziemy w piątek do Zakopanego na całe święta, więc nie opłacało jej się brać takiej ciężkiej świeczki, bo jest naprawdę ciężka, ze sobą tam, po to, żebym ja ją zabierała znowu tutaj. I jeszcze jeśli chodzi o prezenty, to w poniedziałek, jak była u mnie Kornelia, to dała mi, ups, czekoladki taką, tutaj mus, ja kocham te wszystkie musy zawsze, więc to zawsze jest dobry wybór. Picie, muszę to wypić. O, taką czekoladkę, taką, cukierki. Także bardzo dziękuję jeszcze raz. I kolejna torebka do kolekcji, <laughs> bo dosłownie mam na każdą okazję, na jakieś zwykłe urodziny, na osiemnastkę, mimo tego, że najbliższa osiemnastka, na której się pojawię, to jest nie wiem jaka. Na razie nikt nie ma mniej niż 18 lat w mojej rodzinie, a jak mają, to nie mam z nimi kontaktu, więc wiecie jak jest, dopiero może za jakieś 20 ileś lat, jak moje dzieci już będą miały 18, czy dzieci moich koleżanek. Ale dobrze, nieważne, idę, muszę zjeść śniadanie, które jest tutaj, bo zrobiłam przed angielskim, nie zdążyłam zjeść i tyle. Ale nawet nie jestem głodna. Także jem i biorę się za pierniki, bo to też nie mam na nie dużo czasu.
You know where I'll be, right under the tree. Next to the fire, the snowflakes are falling. I know just what you like. Oh, I guess Santa was listening. He got your wish list. He must have checked it twice.
Już jestem gotowa, wyprostowałam sobie włosy. Tylko nie wiem, czy właśnie brać kokardkę, czy nie. Wy mi już nie pomożecie, bo będę <laughs> dawno po Wigilii, jak wstawię tego vloga. Muszę się zapytać może jakiejś koleżanki. Sukienkę sobie wybrałam taką i założyłam rajstopy i na to kabaretki i chyba mi się tak podoba, bo same cieliste rajstopy nie do końca do mnie przemawiają, coś mi tam nie pasuje, a takich czarnych, zwykłych też nie lubię. Ja w ogóle od dziecka nie przepadam za rajstopami, jeśli chodzi o wygodę, no a jeszcze kolorystycznie też mi tak jakoś średnio siedzą. A te kabaretki, tutaj jakoś dziwnie pada światło, ale Tak to mogą być. No tylko jeszcze nie wiem właśnie, czy kokardkę, czy bez. Zaraz Wam pokażę bez, to może mnie najdzie jakaś myśl. I tak wyglądam bez. Wydaje mi się, że z było chyba lepiej. Czekajcie, bo coś mi się przestało wyostrzać. Chyba ją zakładam. Chociaż, kurczę, nie wiem. Wydaje mi się, że lepiej na żywo wyglądam bez, ale w telefonie z. Nie wiem, nie wiem. Przed chwilą byłam już pewna, że zakładam kokardkę, a teraz już nie wiem, zobaczymy. No już ostatecznie idę w kokardce. Jeszcze sobie założyłam na chwilę wałek na grzywkę i przez to nie jest taka, czekajcie, nie patrzcie tam, nie jest taka prosta, w sensie to nie są takie dwa proste paski, tylko już się tak lepiej układa, także idę tak, mam nadzieję, że nie będzie padać i mi nie spuszy tych włosów. I zakładam moją nową kurtkę, także przyszła akurat. Tak wygląda mój cały outfit. Wydaje mi się, że jest ok. I tak na razie ściągnęłam spinkę, bo wydaje mi się, że mogłaby mi trochę się tak gdzieś tam opuścić i poplątać włosy, a tak to dopiero jak będę już w domu u kolegi, bo tam mamy całą wigilię, to sobie wszystko z powrotem poprzypinam. Ale no, mega mi się podoba ta kurtka i cieszę się, że mi przyszła akurat teraz.
Mistletoe and champagne, I'll pour it on Christmas morning. Everything on your list, it's waiting if you go looking for it. I know you'll adore it. Your favorite gift. Under the tree, you can find me under the tree. I'll be waiting on Christmas Eve. Baby, unwrap me, unwrap me, unwrap me. You know where I'll be, right under the tree.
Ja już się wyszykowałam, zrobiłam pierniki, w sensie ozdobiłam je. Potem spakowałam się, wszystko mam gotowe i za godzinę wyjeżdżam w góry. Mam nadzieję, że ten vlog Wam się spodobał i życzę Wam wszystkiego, wszystkiego co najlepsze z okazji świąt i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Buziaczki. Pa, pa!